Instrukcja aktywacji konta Office 365 w Akademii Pedagogiki Specjalnej. Dane do logowania konta przesyłane są na prywatny adres e-mail zapisany w IRCE i w USOS-ie. Należy odczytać podane dane. Ja zaprezentuję na przykładzie poczty WP. Zaloguję się tam w tej chwili. To jest mój adres e-mail, który jest zamieszczony w IRCE i w USOS-ie. I na ten e-mail została wysłana informacja o poczcie, jaką będę miał w Akademii Pedagogiki Specjalnej. Zaloguję się tam. Dobrze, jestem zalogowany i mam informację o swoim koncie w tym miejscu. Tak? Proszę zauważyć, że nie jest to mail od APS-u, tylko od Microsoftu. Tu mam dane mój mail APS-owy i hasło do tego maila. Hasło do tego maila jest jednorazowe i należy je zmienić przy pierwszym logowaniu. Stąd możemy się wylogować. Tak, możemy przejść na stronę Akademii. W zakładce Poczta logujemy się tymi poświadczeniami z poczty. I tam jak było, ja zapiszę JT. Tak. Mamy wpisany mail. Akceptujemy, a następnie musimy wprowadzić nasze hasło jednorazowe. Na tej planszy wpisujemy ponownie to nasze jednorazowe hasło tutaj, a w nowej rubryce wpisujemy dwa razy nasze nowe hasło i się logujemy.
Klikamy dalej, a w następnej planszy tutaj sobie skonfigurujemy, połączymy, możemy połączyć nasze konto z numerem telefonu, możemy podać naszą komórkę i dostaniemy kod aktywacyjny SMS, żeby móc później odzyskać hasło w momencie, kiedy zapomnimy, bądź powiązać drugi wariant z adresem e-mail. Mamy już adres e-mail, więc my spróbujemy skonfigurować teraz z adresem e-mail. Więc wprowadzimy nasz adres e-mail. Wprowadziliśmy nasz adres e-mail z naszej prywatnej poczty WP. Wysyłamy informację i tutaj w tym miejscu, w następnej rubryce musimy wprowadzić kod weryfikacyjny, więc musimy się zalogować do naszej poczty na wirtualnej. To nie tak, o, dobrze. I hasełko, tak. Widzimy, że znowu przyszedł z Microsoftu nasz kod weryfikacyjny. Możemy sobie go skopiować, wkleić tutaj w naszą rameczkę i weryfikujemy. Mamy już w tej chwili pozytywnie zweryfikowany nasz mail. Możemy zakończyć aktywację naszego konta. I tutaj nasz teraz zapytuje, czy chcesz, aby Cię nie wylogowywać. Domyślnie klikamy nie. Jeżeli to jest nasz prywatny sprzęt, możemy zaakceptować. Zalogowaliśmy się do naszej poczty, do Outlooka, a tak naprawdę to jest nasz Office 365, bo w tym miejscu klikając mamy dostęp do naprawdę wielu aplikacji niezbędnych do naszej pracy. Wśród nich są właśnie poczta, Word, PowerPoint, OneDrive, czyli nasz jak gdyby pendrive w chmurze, czyli dysk wirtualny. No i oczywiście takie programy jak Teams, które są niezbędne do pracy zdalnej, jak Stream, gdzie będą zamieszczane filmy, które później będziemy mogli odtwarzać.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że ten Office 365, jeżeli tu klikniemy, możemy sobie pobrać i zainstalować na 5 różnych urządzeniach. Na komputerze stacjonarnym, laptopie, tablecie. Możemy tą naszą licencję przypisać do 5 różnych urządzeń. Wracając do Outlooka, tu kliknę. Chciałem powiedzieć, że podstawą pracy w formie zdalnej jest uczestnictwo na zajęciach realizowanych w APS przez program Microsoft Teams. Żeby uczestniczyć w zajęciach, należy być członkiem odpowiedniego zespołu. Dołączenie do zespołu możliwe jest na dwa sposoby, w zależności od formy, jaką wybierze wasz wykładowca. Może być nawet na trzy sposoby, że z automatu wpisze wasz ten mail i będziecie od razu w grupie. Jeżeli to są duże grupy, no to jest to bardzo pracochłonne, więc z reguły wykładowcy wybierają dwie ścieżki. Albo wysyłają link do zespołu, albo kod do zespołu. W obu przypadkach otrzymujecie wiadomość e-mail od wykładowcy przez pocztę APS. Tutaj jesteśmy, mamy link do zespołu. Jeżeli klikniemy teraz tą wiadomość, po kliknięciu w link mamy taką planszę. Możemy przez aplikację sieciową zalogować bądź pobrać aplikację na komputer i zalogować się przez aplikację. Ja już mam tą aplikację zainstalowaną, więc uruchom teraz i zaloguję się poświadczeniami z maila. Dobrze, poprawnie, poprawnie, zaloguj się i wprowadzam hasło. Zaloguj się. OK. Wszystko gotowe, gotowe. Otwiera mi się aplikacja Teams. Chcę dołączyć do zespołu jako członek i klikam dołącz.
Prośba została wysłana. Wykładowca musi teraz zaakceptować. Z reguły to jest tak, że jak wszystkie osoby, które są dodane, wyślą tą prośbę, jednym kliknięciem akceptuje dodanie wszystkich członków do zespołu. Drugi sposób jest dołączenie za pomocą kodu. Tak? Mamy tutaj kod. Kopiujemy kod, a następnie będziemy go chcieli wkleić w aplikacji Teams. Tym razem może pokażę nie przez aplikację i skrót na pulpicie, tylko wchodząc tutaj w aplikację pakietu Office, też mamy tutaj ikonkę Teams. I jeżeli uruchomimy, to też załaduje nas do naszego konta w Teamsach, z tym, że będzie to Teams załadowany przez przeglądarkę, najlepiej przez Edge'a, ewentualnie przez Chroma, tak? I w zakładce tutaj z boku zespoły, jeżeli napiszemy dołącz do zespołu lub go utwórz, mamy tutaj tworzenie zespołu, a następny kafelek jest dołącz do zespołu wpisując kod. Jeżeli ten kod wkleję i kliknę dołącz do zespołu, automatycznie zostanę dodany do zespołu stworzonego przez wykładowcę. I teraz mogę podejrzeć zespoły. Tu klikam i widzę w tej chwili dwa zespoły, czyli jest zespół tam, gdzie kliknęliśmy za pomocą kodu i widać, że nasz link wysłany do wykładowcy, wykładowca też go zaakceptował, dlatego też się pojawił tutaj drugi zespół, do którego zostaliśmy dodani. Wróćmy jeszcze do Outlooka. Ja tu kliknę. No i to chyba wszystkie takie ważniejsze informacje odnośnie aktywacji konta 365, który jest niezbędny do prawidłowej komunikacji i do tego, żeby brać udział w zajęciach zdalnych, jeśli chodzi o kontakt z Akademią i z wykładowcami Akademii. No ja jako student wirtualny muszę się jeszcze wylogować. Wylogowuję się. Do zobaczenia.